Nie wiedziałem, że jesz ciastka. A wiedziałeś, że schudłem? A ile schudłeś? Nie wiem, jakieś 3, może 4 kilo. Schudłem 4 kilogramy. Rozumiesz to, czy nic w ogóle do ciebie nie dociera? Ty rano wstajesz i masz te swoje nawyki, więc ja chyba mogę zjeść sobie parę ciastek, co? To nie nawyki, to dyscyplina. I co jeszcze chcesz mi powiedzieć? Jaka jest pogoda? W ten sposób nie osiągniesz celu. A te 3 czy 4 kilogramy to ja zgubiłem, bo tobie się nie chciało. I nie mów mi nic o odchudzaniu, bo coś o tym wiem. Będę zdrowszy, sprawniejszy. Tak jest dużo lepiej niż te twoje ciągłe wymówki. Po co mi to mówisz? Bo przyszedłeś do mnie po pomoc. A co ty jesteś, mój guru? Nie. Kolega.